Dzięki 40 gramom białka McChicken zawiera ponad dwukrotnie więcej białka niż jego wersja typu fast food, a jednocześnie ma mniej kalorii. Pokażę Ci, jak je zrobić. Zaczniemy od dodania do miski 1 funta mielonej piersi z kurczaka, doprawiamy czosnkiem, solą, cebulą w proszku, czarnym pieprzem, 2 łyżkami żółtej musztardy i mieszamy. Podzielimy naszego przyprawionego kurczaka na 4 uncjowe porcje i uformujemy kotlety. Na talerz wysypujemy mąkę pełnoziarnistą, doprawiamy czosnkiem, solą, wędzoną papryką, cebulą w proszku i obtaczamy dokładnie nasze kotleciki w mące. W drugim etapie na talerz wylewamy białka z jajek, dodajemy kilka łyżek soku z marynat, mieszamy i zanurzamy kotlety w płynie jajecznym, aż będą całkowicie przykryte. Na koniec rozdrobnij płatki kukurydziane i obtocz kurczaka w mieszance. Spryskamy nasze kotlety odrobiną oleju kuchennego i smażymy na powietrzu w temperaturze 375 stopni przez 15 do 20 minut. Zamierzamy złożyć wybraną bułkę, nasz ugotowany pasztecik, trochę sałaty i około łyżkę lekkiego majonezu. Ciesz się i śledź, aby uzyskać więcej smacznych przepisów.